No i dzień dobry, dzień dobry. O poranku słońce wstaje, wszędzie jeszcze mgły. Ja wczoraj wynosiłem do nocy rośliny, bo było zagrożenie przymrozkowe i faktycznie o poranku było pół stopnia w tym rejonie, więc tutaj chyba przymrozek się nie wdarł, ale idziemy go poszukać, zobaczymy, czy jest gdzie indziej. No i daleko szukać nie musiałem. Przed domem zupełnie biało, a już gdybym poszedł tam za wały, gdzie Wisła płynie, to pewnie byłoby jeszcze bielej. Co prawda nie było dużego mrozu i pewnie to było minus pół stopnia, może gdzieś minus 1. No i z drugiej strony wyszłem trochę późno i słońce już jest dobry kawałek na niebie. Nie czuć tego mrozu. Wszystko się zaczyna pomału rozpuszczać. No ale powynosiłem rośliny, bo teraz muszę do pracy jechać, później bym nie zdążył i bananki mogłyby pomarznąć, a szkoda. No i wróćmy jeszcze na chwilę między rośliny. Wydawało mi się, że mróz tutaj się nie wkradł, bo zwykle wokół domu jest lekko cieplej, ale jednak wszedł, jest bananek, który został do przesadzenia zmarznięty. Nic wielkiego się nie stało. No i tutaj na przykład takie malutkie siewki, zobaczcie, też są białe. Wyraźnie widać ten przymrozek. No i najgorsze jest to, że ten przymrozek ma się teraz nasilać w kolejnych dniach. Z tego, co widziałem w prognozie, tej nocy ma być jeszcze większy, no to to już może być minus parę stopni nawet. I następnej nocy ma być jeszcze większy. No i w ogóle ma wejść taki dość silny, stabilny mróz od strony północno-wschodniej Polski, czyli tam gdzieś od strony Mazur. No i myślę, że stalewiak już powinien być wykopany z wszystkich roślin w tej sytuacji, bo tam nawet tej nocy może i bardziej przymroziło. No a to, co tam jest w zapowiedziach, to ma być takie dość przeciągający się mróz, nawet może i w ciągu trochę dnia. Mgła się rozchodzi. Ja widzę spadającą mgłę dosłownie. Tego w kamerze nie będzie widać, ale widzę takie kropelki mgły, które lecą. Pewnie zaraz rozpocznie się piękna pogoda, bo dzisiaj tak ma być. No i ostatni dzień na sprzątanie roślin. Chyba będę musiał sobie zrobić parę godzin wolnego i do pracy pojechać na później do nocy, żeby pozabezpieczać niektóre rośliny, które jeszcze mogą mrozem oberwać, bo są takie rośliny, które wytrzymują 0 czy minus pół, minus 1 stopnia, ale minus kilka stopni to już inna bajka i mogą tego nie wytrzymać, albo mogą przynajmniej zostać zniszczone. Co z cytrusami? Z cytrusami się tak bardzo, bardzo nie śpieszy, bo one to do minus kilku stopni wytrzymują, a takie przymrozki wrażenia na nich nie zrobią. No i jeszcze mam pewną robótkę w szklarni, bo muszę tą starą budę podremontować, więc nie dzisiaj.
No a tak to wygląda wewnątrz. Do północy praktycznie układałem tu rośliny, żeby się dało jakoś wejść i żeby też światło na nie mniej więcej jako tako padało. Światło z okna, ale jest też doświetlenie. Tego doświetlenia tu trochę jest napchane. Nie ma jakoś super dużo, ale trochę jednak jest. To razem wszystko ze 300 W bierze, więc to też trochę energii na to idzie. Włączam tylko wtedy, jak jest na dworze jasno, jak już na dworze robi się ciemno, wyłączam też bez przesady. Powinno wystarczyć. Bez doświetlenia nie byłoby szans w tym pomieszczeniu, no bo okno jest całe zastawione innymi roślinami. Niewiele tego światła już tu do wewnątrz dociera. Jak jest słońce, trochę dociera, ale jak słońca nie ma zimą, czasami miesiąc, dwa, trzy, no to bez doświetlania zaczęłoby się to wszystko dość mocno niszczyć. Bananów jest sporo, bananki trochę podrosły, ale w doniczkach to one zawsze są takie, wiecie, niedorośnięte, bo <clears throat> rok w rok się trochę niszczą i potem jadą od nowa i się niszczą i tak jest w kółko. Nie ma to co szklarnia, co tunel foliowy całoroczny, więc sami widzicie, że u Krzyśka bananki owocują, już tam chyba 15 odmian skosztował. Zasada mniej więcej jest taka, że którego byście banana nie wzięli, czy kapryśnego, czy niekapryśnego, włożycie go do takiego tunelu, no to w zasadzie w ciągu 2 lat najpóźniej są owoce, jakikolwiek by to nie był banan. Chociaż może są jakieś wyjątki, które i nawet w tunelu by miały problem z owocowaniem, ale przynajmniej co najmniej połowa bez problemu zaowocuje w normalnym czasie. W doniczkach to nigdy nie następuje, muszą to być bardzo selektywne, wybrane odmiany i właśnie takich odmian szukam. W sumie będę miał w przyszłości szklarnię, ale tak czy tak będę takich odmian szukał, bo mnie to bardzo ciekawi, żeby wybrać z tych wszystkich odmian <clears throat> takie, które dają radę. Ciekawym bananem jest banan Highgate, który tutaj właśnie widzicie. To jest w tej chwili największy mój banan, w sensie najbardziej masywny, jeżeli chodzi o pieniek. Highgate'a mam już bardzo długo, będzie może ze 6 lat. Nie owocował, więc nie świadczy to o nim dobrze, tak jak na przykład o bananku Ukijawa. Ukijawa był o połowę krócej i zaowocował. Highgate'em nawet trochę bardziej się zajmuje, bo podejrzewam, że wcześniej zaowocuje, ale jakiegoś super, super szału nie ma. U Krzyśka akurat teraz owocuje, więc gdzieś tam ci, co oglądają, pewnie widzieli te owoce. Nie wiem, czy już kosztował, czy będzie lada chwilę kosztował. Zresztą ma tego banana też ode mnie. No i jest właśnie różnica. U niego nie dość, że zmroził się którejś zimy, no to chyba półtora roku czy 2 lata i są owoce. Ten banan, ta kłodzina ma 6 lat i owoców nie ma, bo jest w donicy. A donica nie jest taka mała jak w przypadku Ukijawy, bo tu donica jest naprawdę dużo większa. No i zobaczcie, że ten banan już ze starości kilka razy wychodził z donicy. Ja już go obniżałem w dół, bo banan jak nie owocuje i cały czas rośnie, to tworzy się taki pseudopieniak w palmie. Potem ta cebula, w której to się wszystko tutaj tworzy, wychodzi wyżej i korzenie się wypuszczają w powietrzu.
Tak się dzieje przez to, że banan bardzo długo rośnie, nie owocuje. W naturze to takie zjawisko nie występuje. No i teraz można go tutaj ciachnąć i posadzić po prostu głębiej. On już tak ze 3 razy wyszedł, tworzy się taki pień palmowy jakby. Jest też parę odrostów, więc gdyby ktoś chciał, no to jest opcja. Ogólnie banan jest o tyle ciekawy, że jest bardzo dużym karłem. Jak widzicie, 6 lat i nadal jest niewielki. Zresztą u Krzyśka widać, na jakiej wysokości owocuje, podobnie jak u Kijawa. Ale do doprowadzenia do owocowania <clears throat> nie jest aż tak bardzo łatwy. Plusem jest właśnie wolny wzrost, taki krępy, niski banan. To jest zdecydowany plus. Dość dobrze zimuje, pod warunkiem, że ma odrobinę światła, bo gdyby światła była totalnie za mało, to się zachowuje tak jak niektóre banany, czyli te liście się rozwijają w łodydze, ale on z tego wiosną wychodzi, bo są odmiany, które z tego mają ciężko wyjść. Szczególnie Super Dwarf Cavendish, no to jest w ogóle tragedia, jeżeli chodzi o otwieranie tych liści wewnątrz. No i jest taki dość przyjemny, dość wytrzymały w zimę, może nie jakiś super wytrzymały na chłód, ale daje sobie radę. Tutaj jest też papaja babako, która była w gruncie, największa papaja, jakieś kwiaty tam widać, zawiązki owoców, ale nie wiem, czy coś z tego będzie. No zobaczymy, no takie przejście z dworu, z upału, ze słońca w takie ciemne, ponure pomieszczenie może spowodować właśnie te owoce, na pewno raczej polecą, liście też, ale same babako bez problemu do wiosny dotrwa. Napchane tu trochę jeszcze będę układał, to jest jeszcze taka trochę tymczasówka, dużo małych sadzonek kawy, bo już sobie uprawiam kawę, bo chcę mieć ją w przyszłości w szklarni. Kawa lubi cień, więc nie powinno być problemu, ale wiecie, cień a mrok to jest też różnica, nie? Bo tutaj to w zimę prawie że mrok panuje. No i tak to w tym pomieszczeniu wygląda. Napchane, ciasno. Teraz właśnie idę jeszcze na zewnątrz powyciągać niektóre rośliny spośród tych, które widzieliście rano. Gdzieś tam nie gdzieś jeszcze coś zostało. Też muszę przenieść tutaj, gdzieś porozkładać, może coś do tej starej szklarenki i po prostu do roboty. No i wyjdźmy z powrotem na zewnątrz, tym razem już chwilę później, godzina 10:50, słońce już dość wysoko. No i powiem Wam, że tak odczuciowo to jest naprawdę ciepło. Może nawet po południu na krótki rękawek, jeżeli się będzie w słońcu. Temperatury mają skakać jeszcze do kilkunastu grubych stopni, więc jesień ma być ciepła, przyszły tydzień ma być jeszcze ciepły, ale kilka dni z nocami całkiem mroźnymi przed nami. U mnie następna noc ma być bardziej mroźna.
Ale tak jak już wspominałem, północno-wschodnia część Polski, dość duży kawałek Polski pod wpływem dość silnego nocnego mrozu, więc tam musicie mieć wszystko już pochowane. Ten mróz nie był za silny, bo ta roślina, którą tu widzicie, zapomniałem jej teraz nazwy, ale to ta, która u mnie tak na niebiesko kwitnie, tu jeszcze jest kwiat, jest bardzo wrażliwa na mróz i nawet przy -1, -1,5 stopni wymarza w pień i odbija od korzenia. No a tutaj nie zmarzła, więc myślę, że ten minus był tylko po przecinku. Banan już się zaczyna rozpadać, bardzo wrażliwy. No i monstera, której zapomniałem sprzątnąć, też oberwała po liściach. Widać, że są takie wiotkie, szkliste, chyba do obcięcia. Drugą większą zdążyłem schować. No, resztę roślin chowam za chwilę. Pozostałe rośliny bez żadnych strat. Awokado tu widzę bez straty. Anona, jabłko budyniowe też bez straty, też do schowania pójdzie. No nie zdążyłem, bo byłem bardzo późno w domu i to w nocy właściwie sprzątałem, tak na ostatni moment. Figi nie zaznały uszczerbku żadnego, ale pewnie wpłynie to na zrzut liści i to dość szybki na bank. Na ranilia też trzeba schować jedyny taki krzew większy, co mam. No nie wiem, czy nie oberwała przypadkiem. Jakieś słabe te liście, najwyżej się zetnie. No a granat w tej sytuacji będzie miał już koniec rozwoju, pewnie liście sypnie od razu. No i takie owocki, jakie są, jeszcze niech sobie powiszą, może coś tam w słońcu dojdą. Za 2 tygodnie pewnie zerwę i zobaczymy, co jest w środku. W zeszłym roku była podobna sytuacja i w środku było całkiem ciekawie. Wbrew pozorom owocki małe, ale były w środku kuleczki granatowe i był lepszy niż te sklepowe, chociaż bardzo malutki. Taki mega, mega słodki. O i tutaj jeszcze został taki mały Cavendish. Zresztą Cavendisha ja nie uprawiam w ogóle. Cały czas trzymam taką małą sadzonkę, nawet nie wiem po co. No sobie po prostu jest i też ścięło. Strelicja jest dość wytrzymała, bo to już wiem z poprzednich lat, że ona nawet -2, -3 chyba jest w stanie wytrzymać. Nic się nie stało, też trzeba schować. Pitaję to schowałem dosłownie na ostatni moment. Byłoby grubo. Został taki kawałek, co się odłamał i powiem wam, że jest w dotyku taki trochę miękkawo-gąbczasty. Więc no zobaczymy tak z ciekawości, bo z tego co zauważyłem, pitaja w zeszłym roku tam jak powyrzucałem takie fragmenty, to jakieś minus parę stopni wytrzymywała na trawniku leżąc. A tutaj nie wygląda to dobrze. Także może takie młodsze liście pitai, czy jak to nazwać, człony, obrywałyby przy takim nawet zerowym mrozie. No, w końcu to sama woda w tych pseudołodygach. Chociaż opuncje są bardziej wytrzymałe, bo mają widocznie coś, co powoduje, że nawet jak przymarznie i rozmarznie, nic się wielkiego nie stanie, potrafi się zregenerować. No i opuncje muszę też schować oprócz tych mrozoodpornych.
No a co z tamarillo? Jak widać, przeżyło ten lekki przymrozek. Zobaczymy, do ilu wytrzyma, no bo zostaje w gruncie na zimę. Duża stara roślina, kilkuletnia, ale mnie wkurza, bo dużo z nią pracy. Duża doniczka zwykle była, trzeba było to chować. Straszne siedlisko mszycy, mszyca nie do wytępienia zimą. Nawet jak opryskałem za tydzień, mszyca wracała, znowu opryskałem i ona wracała w kółko przez całą zimę. Gdzieś w zakamarkach te rośliny siedzą, te mszyce nie dają się wytępić skutecznie. Nie wiem, czy jeszcze będę uprawiał, może spróbuję ponownie wysiać. Tej mi nie szkoda, bo nigdy nie zaowocowała, nigdy nie kwitła, sami wiecie. Nawet ktoś powiedział, że jak wiosną do gruntu wsadzę, to wystrzeli i będę miał wielkie drzewo. I nie wystrzeliła. Słaba genetyka akurat tej rośliny, która mi się trafiła, a wysiać można z nasion w każdej chwili. Zobaczymy w dużej szklarni, jak powstanie, tam wtedy sobie mogę wysiać, a jak będzie to siedlisko mszyc, to chyba sobie daruję, albo będzie to roślina wychodząca w jakiejś dużej donicy, bo mając dużą szklarnię ma się też większe możliwości, jeżeli chodzi o donicę i zimowanie. Także tamarillo znika z mojej kolekcji, niestety. Później sobie coś może zorganizuję. Taka roślina, która jest tylko na zielone, to mi niepotrzebna. Zresztą to tak jak kolokazję nie uprawiam, jak zauważyliście, bo jest to tylko roślina zielona, nic wielkiego z tego nie ma. Co z tego, że tam ma jakieś liście z jakimiś żyłkami, kolorami. W sumie nie widzę różnicy między na przykład rabarbarem. Możemy sobie rabarbar uprawiać, nie trzeba tego chować, przynajmniej łodygi są smaczne i jadalne, a z takiej kolokazji nic właściwie, alokazji, kolokazji nic właściwie nie ma, tylko same kłopoty. Trzeba to chować na zimę, trzeba zimować, wszystkie podobne, nic specjalnego. Przynajmniej dla mnie. Ja wiem, że są zwolennicy tych roślin, ale nic w tym po prostu nie widzę. No a zobaczcie tutaj przy okazji jarmuż, zwykłe nasze warzywo. Wyrósł niesamowity, olbrzymi, podobno trochę mrozoodporny jest, zobaczymy jak bardzo. Słyszałem, że nawet dość bardzo, bardzo. Ale to się zobaczy. Mnóstwo liści, bardzo zdrowy, mega zdrowy. Żonka skubie taki liść jeden, wkłada do blendera razem z bananem, trochę mleka i powstaje shake. Shake zielony, ale jarmużem go tak nie czuć. To taki banan trochę pikantny się robi. Bardzo fajne i też czasami to piję. Bardzo zdrowa roślina podobno, bardzo zdrowa i polecam. Tutaj wyrósł naprawdę piękny i olbrzymi. Mam nadzieję, że się szybko nie zniszczy. Jak ktoś z Was wie, do jakiego mrozu można go trzymać na zewnątrz, to dajcie znać. No i jeżeli ktoś ma pomysły, jak to inaczej spożywać, to też dajcie znać. Wiem, że na surowo, ale to taka kapusta trochę ostrawa. Nie każdemu to podchodzi, ale może właśnie w jakimś takim czymś jak shake czy coś innego. Dajcie znać w komentarzach.
No a tutaj mam jeszcze papajki, są to rośliny dwupienne, ale o ich uprawie i co nieco na nich temat powiedziałem wiosną w odcinku właśnie o tej konkretnej roślinie, więc jak Was interesuje, możecie sobie tam spojrzeć. Jest to roślina chyba spokrewniona tylko z papają, ale najbardziej odporna na mróz. No, w przyszłym roku spodziewam się owoców. One już kwitły mi poprzedniej zimy, ale było to poprzedniej zimy, jak wspomniałem. Właśnie dlatego nie chcę tego powtórzyć. Chciałbym je przetrzymać jak najdłużej się da w chłodzie, w niskiej temperaturze. Jeszcze powinny zrzucić liście, tak żeby zakwitły wiosną, a nie zimą. Zakwitła mi wtedy tylko jedna, ale pozostałe miały jakieś pączki kwiatowe, tylko że zostały zrzucone, no bo to była zima. Jestem ciekaw, czy mam męską i żeńską, no bo to jest klucz do tego, żeby mieć owoce. O samej roślinie już dużo wspominałem we wiosennym odcinku. No i dobra, nagadałem się trochę. Teraz trzeba zrobić selekcję roślin. Te rośliny, które zostają do grubych przymrozków, właściwie do mrozu, jak na przykład figi czy granaty. Te rośliny, które zostają tylko do porannego szronu, jak na przykład cytrusy ewentualnie mogą zostać, ale już niektóre zacznę chować, bo wiem, że niektóre są bardziej wrażliwe. I muszę to wszystko posortować. Niektóre rośliny już teraz schować dzisiaj i tak po kolei kończy się przygoda z roślinami na zewnątrz. Także biorę się za robotę i jeszcze potem jakieś podsumowanie na koniec. No i finał finałów. Wczoraj już nie zdążyłem Wam nakręcić końcówki. Dzisiaj dnia następnego nie było przymrozków, bo przyszły chmurki. A chmurki to zawsze taka kołderka, która otula ziemię i te ciepło tak nie ucieka. Zawsze jak jest czyste gwieździste niebo, to jest temperatura niższa, no a już w szczególności zimą grozi to mrozem i przymrozkami. Jak widać, papaje przyjechały do mnie tu, gdzie mam magazyny. Tutaj mam niskie temperatury jesienią i zimą, szczególnie właśnie gdzieś tam w pomieszczeniach magazynowych, postawię przy oknie i tam sobie będą w temperaturze 5-10 stopni na razie do zimy czekały. Potem wiosną przejadą z powrotem tam, gdzie widzieliście, gdzie jest bardziej zielono i może się zaczną wybudzać gdzieś w okolicach styczeń, luty. Zobaczę zresztą kiedy, zobaczę jaka będzie kondycja, tu im później tym lepiej. No bo w zeszłym roku było za ciepło i w tych pomieszczeniach, w których są teraz rośliny, po prostu zakwitły w okolicach chyba grudnia, no i wszystko się popsuło. Zresztą też nie zakwitły wszystkie, bo to są młode rośliny. No i przypomnę, że są to rośliny dwupienne, czyli męskie i żeńskie na osobnych roślinach. Ja liczę, że z tych trzech trafię. No, to tak jakby trzy razy rzucić monetą, to kiepsko by było, gdyby wypadła zawsze reszka albo orzeł. No tu może być tak samo. Zobaczymy. Mam podejrzenia już, że jest tutaj wśród tego przynajmniej jedna żeńska, bo męską to wiem, że mam na pewno, bo już rozkwitła, a żeńska Jeden kwiat się pojawił w lecie, taki jeden jedyny, który wskazywałby na to, że jest to żeńska. No i teraz może dojść do zapylenia właśnie wiosną. Zobaczymy, co z tego za owoce będą, bo są śmieszne, są tylko chyba spokrewnione z papają, ale ja już o tych roślinach mówiłem, więc możecie sobie poszperać na kanale i znaleźć. Dzięki Wam za oglądanie. Liczę, że zostawicie jakiś komentarz pod filmem. Ostatnio mało czasu było, żeby te komentarze przeczytać, ale obiecuję, nadrobię to. No i łapeczka też mile widziana. Dzięki, do następnego, a ja uciekam do pracy. Cześć.